Pięć najdziwniejszych świątecznych tradycji, o których nie miałeś pojęcia. Hiszpania, Keigene. Świąteczny ludzik w potrzebie. W Katalonii tradycyjna szopka zawiera figurkę człowieka załatwiającego swoje potrzeby. Symbolizuje to urodzaj i szczęście. Japonia, K F C na święta. Japończycy jedzą kurczaka z K F C jako główne danie świąteczne. Tradycja zaczęła się od kampanii reklamowej w latach siedemdziesiątych. Norwegia, schowaj miotły. W Norwegii w Wigilię chowa się miotły, aby złe duchy i wiedźmy nie mogły ich ukraść i latać po niebie. Wenezuela, jazda na rolkach do kościoła. W Caracas ludzie jeżdżą na rolkach na poranne msze świąteczne. Ulice są nawet zamykane dla ruchu. Gruzja, świąteczne chichilaki. Zamiast choinki, Gruzini dekorują chichilaki, drzewka z drewna leszczyny przypominające brodę święta Mikołaja. Która tradycja wydaje ci się najdziwniejsza? Napisz w komentarzu.